Sponsorem prognozy pogody jest Krzysztof Seniu, właściciel salonów optycznych Dr. Oko, dystrybutor opraw Porsche Design, Ray-Ban i Vogue.
W niedzielną noc będzie pochmurnie, na termometrach 5 stopni. Poniedziałek zapowiada się pochmurnie z niewielkimi opadami deszczu. Temperatura wyniesie do 10 stopni powyżej zera. Wiatr powieje z zachodu z prędkością do 65 km na godzinę. Ciśnienie wyniesie 993 hektopaskale i będzie się wahać.